Siemanko, ze względu na to, że wczytałem trochę wcześniej, nie chcę zabijać tych strażników, oni mi nic kompletnie nie zrobili, to sobie popatrzę, co ja mam zrobić. Znajdź Xardasa. Poszukamy Xardasa. Z tego co pamiętam, powinienem iść gdzieś tam. O, uciekają. Na ziemię orków. Jednak nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie. Dobrze idę? Nie, źle idę. Tam są ziemie orków, w drugą stronę. To powiem wam, że tak, Gothic jest taką grą, żebym mógł grać, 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 grać. I jeszcze raz grać. Mapę chciałem zobaczyć. Tu. Ta Saturasa niech będzie, bo ona jest chyba największa. Nie mam bladego pojęcia, gdzie tego Xardasa mam szukać. Naprawdę. Po tragicznej śmierci Magofogia pozostała tylko jedna osoba, trzyma Xardas prowadzi smutne życie w swojej wieży gdzieś głęboko na ziemiach orków. Okej. Ze względu na to, że no wkopałem się z tym motywem, że znajdę Xardasa, no to znajdę Xardasa. Nie wiem, jak jeszcze to zrobię. Nie wiem, jak będę sobie dawał radę z orkami. Ale idę w dobrym kierunku. Bo najpierw chcę odwiedzić Diego. Zobaczyć, czy Diego coś, wiecie, więcej powie niż Milton.
Za pot... Trzymaj się.
Okej. Żaden niczego nie chce. Ten już do nas nie będzie strzelał, bo on jest bezbronny. Ale biegnie dalej. Ale nie chcemy go zabić. On może się przydać nam w dalszej części gry. Mam nadzieję, że tego wiercenia nie słychać. <laughs> A jak słychać, to sorry. Powiem tak, dzisiaj niby szukamy Xardasa, ale tak naprawdę moim zdaniem ja bym tego nie nazwał szukaniem Xardasa, tylko szukaniem Xardasa na oślep. To nie tam na pewno, to nie tu, gdzie idziemy. Hmm. Nie wydaje mi się, żeby to tu było.
To jest kolejny ogar. No i dlaczego mi się włączają te czary cały czas? Kiedy ja nie chcę. Dobra, ale to jest, wiem gdzie jesteśmy. Nie wiem, czy to tutaj powinienem iść. Tu lepiej nie skakać. A widzicie, jaki jest myk? Że wcale nie musieliśmy... U. Nawet nie wiedziałem, że tutaj takie przejście było. Ale tu będziemy mieli zaraz trochę expa. Przynajmniej tak mnie się wydaje. Bo wiecie, wróciliśmy na drogę... Nie, nie ten odcinek. Ten zastąpimy. Wróciliśmy na drogę tam, gdzie są orkowie wojownicy, więc tutaj mogą nas zatłuc jeszcze. Mam nadzieję, że jeśli tak się stanie, to sobie szybko wczytam i wrócę, wrócę na poprawną ścieżkę. Ale tu ich tych psów jest. Smoki będę zabijał, a i psy mnie zabijają, rozumiecie? Co za czasy nastały, że smoki, smoka człowiek będzie zatu- zabija, psy go chcą zabić. Smutek. Dlatego jednak dobrze, że sobie zapisałem wcześniej. No chodź, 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 chodź. Pojedynkę dasz radę. Minus jest taki, że tam jest ich trzech. <laughs> Czy nawet czterech. I to już nie jest takie zabawne. Ale mam cię prawie na hita, więc jest dobrze.
Jeszcze dwa.
Hmm.
Trochę słabo. No, odpuścicie? Nie. Nie chcą gnidy odpuścić. I krzyczą cały czas, widzę dżungla, widzę. Macie Dałem radę. Lecz się. Jak daliśmy radę przejść tych, co tutaj było, to będzie naprawdę bardzo dobrze. Powiem wam, że... E, kurczę, to jest straszne. Ja sobie tak pomyślałem, że podzielę to wszystko na rozdziały, tak? Ale to nie jest takie wcale proste, jakby mogło się wydawać, bo tych rozdziałów, podziałów może być ogromnie, ogromne ilości. No i co, ja tu po co przyszedłem? Tu nie ma wieży Xardasa. To jest tylko ta stara wieża Xardasa. Przyszedłem tu na marne. Wiecie, ja, ja kompletnie nie pamiętam, gdzie jest ta wieża Xardasa, dlatego tak się błąkam tutaj. Ale w tym błąkaniu jest metoda. O! Czekaj, czekaj, bo ja nie mam many. Co regeneruje manę? A mana? P E. Jest mana coś.
Zabawa. No powiem wam, że na razie sobie całkiem nieźle daje radę ten maguś. Czterem brzytwom dał radę. To będzie wieża Xardasa? Tym to dam radę jak... To są takie trochę bardziej wytrawne ścierwojady, które dają trochę więcej expa. Ale tam już są chyba brzytwy tu też. Dlatego też sobie save'a zrobię szybkiego. Ale jestem bardzo blisko wieży Xardasa, co mnie się podoba. I znając życie wam też. Nie wiem, co to jest. Skąd ja to mam w ogóle? Kto mi to dał? Tu są kolejne cztery. Ale na szczęście idzie do mnie jeden. Brzytwa. Możesz paść. Nie są wcale takie łatwe, jakby mogło się wydawać. Mam jeszcze piątkę, dziesiątkę. Kurwa. Ten koleś, co w bractwie nieźle nadawał tych miksów. Ups, leci ich trochę dużo. Mogę jakoś ominąć? To i tak nie jest z tej strony wejście. Widzicie? Wejście jest naokoło. To są kąsacze, czy jak oni się nazywają?
Dobrze. Tu coś jest. Stary topór bojowy. Jeszcze się okazało, że jest lepszy od mojej broni. Super, ale ja wiem, że na początku będzie mi to potrzebne. I zapas H P, który zaraz zrobię. Spokojnie. Widzicie, tam już widzę golema. Ale może nie tak będę robił zapas H P. Tylko tymi ziołami. Najpierw zaczynamy od kamiennego golema. Nie dałem ci ruszyć. Chłe, chłe. Serce kamiennego golema. Dobra, zabiliśmy kamiennego golema. Jesteśmy do przodu o jednego kamiennego golema. Jednak następny myślę, że nie będzie taki prosty. Piątka. Dlatego mogę mieć pomysł. Shit, nie taki pomysł miałem. Wiecie, jaki pomysł miałem? Bo coś to tu musi być. Ha. Z daleka. To jeszcze zostanie mnie ognisty golem. Tylko na ognistego nie mam takiego pięknego patentu. I to nie jest dobre rozwiązanie. Super, lodu czwórka. Czwórka. Co to jest czwórka, wiesz? I teraz mogę polec. Mogę kompletnie polec. Albo i nie.
Kurde, nie poległem. Jestem z siebie dumny. Ale to i tak będzie demon. Tylko nie pamiętam, czy demona się zabijało, czy demona, z demonem się gadało. Dlatego też od razu sobie zmienię broń. Bo na sto procent coś się stanie. Będzie demon.
Zaraz, kto? Kto to powiedział? To ty? Jak? Jak się dostałeś do mojej głowy? Czym jesteś? Sługą swego pana? Wyglądasz mi raczej na stwora z piekła rodem. Mam być cicho? Domagam się widzenia z twoim panem.
Ja też.
Ja? Niegodny? Jaki znowu sprawdzian? A, rozumiem. Ktokolwiek zechce rozmawiać z twoim panem, musi najpierw udowodnić, że jest tego godzien. Zaraz, co mówiłeś? Dowód? Zwycięstwa nad czym? Zwycięstwa nad żywiołami? Kamień? Lód? Ogień? Oto serce kamiennego golema. Co? A tak, godnego dowodu. Brakuje? Brakuje jeszcze dwóch? Czy to serce lodowego golema jest wystarczającym dowodem? Podwójny? Drugi dowód? Potrzeba jeszcze jednego? Może być to serce ognistego golema?
Spoko, trwało chwilę.
Perfekcja? Jestem godny? W takim razie domagam się widzenia z twoim panem.
dwa tysiące expa, trzy, cztery, pięć tysięcy expa łącznie, fajnie.
Kolejny dowód? Jaki znowu dowód? Runa? Runa dla mnie? Cóż, w takim razie przyjmuję tę runę teleportacji jako dowód tego, że okazałem się godny. Czy imię twego pana nie brzmi przypadkiem Xardas? Aha, więc imiona nie są istotne. W porządku. Załóżmy, że to jest wieża Xardasa. Śmiertelny? Kto? Ja? Dobrze, już idę.
Dobra. <laughs> Okej. Czwórką, czwórka. Starczy mi many? Słyszę księgę.
Super. Mam, wiesz, teleport do Xardasa, co mnie bardzo cieszy. Słyszę, że gdzieś on tu jest. Aha. Pierwsze spotkanie z naszym przyjacielem.
Kto śmie przeszkadzać mi w moich studiach?
Nazywam się...
Nie interesuje mnie twoje imię. To nieistotne. Liczy się tylko to, że jesteś pierwszą osobą od wielu lat, której udało się rozwiązać zagadkę golemów.
Czy ktoś jeszcze tu zaglądał?
Bardzo rzadko. Zwykle szybko zaczynali mnie irytować i nasyłałem na nich którąś z moich magicznych istot.
Wolisz wieść żywot samotnika, czyż nie? Przysyła mnie Saturas.
Super.
Potrzebujemy twojej pomocy. Magowie wody zamierzają zrobić użytek ze swojego kopca rudy.
Detonacja Wielkiej Góry nie jest żadnym rozwiązaniem.
Nie jest?
Nie!
Mhm.
Tak zwany śniący okazał się ponoć potężnym demonem zagłady. Przekonało się o tym bractwo z obozu na bagnie. Magowie wody uważają teraz, że cała kolonia znalazła się w śmiertelnym niebezpieczeństwie.
Stoimy przed poważniejszym zagrożeniem niż ktokolwiek wewnątrz bariery jest w stanie sobie wyobrazić.
Wszyscy magowie ognia zginęli. Gomez kazał ich zamordować.
Nie powiem, żebym był szczególnie zaskoczony. Tym durnym barbarzyńcom z zamku, z Gomezem na czele, nigdy nie można było ufać. Pomagając Gomezowi w objęciu władzy, Corristo i inni sami kopali sobie grób.
Jeśli detonacja kopca rudy nie wystarczy, by zażegnać niebezpieczeństwo.
Zapomnij o tym całym kopcu, jego potęga nie wystarczy, by przełamać barierę. Gdyby Corristo i Saturas nie tracili cennego czasu na te swoje dziecinne spory, wiedzieliby teraz, co należy zrobić.
A co twoim zdaniem należy zrobić?
Żaden z dwunastu magów nie zadał sobie trudu, by zbadać, z jakich przyczyn bariera wymknęła się spod kontroli, ani dlaczego przybrała tak ogromne rozmiary.
A ty wiesz, co się stało, tak?
Cóż, jedno jest pewne. Odpowiedź spoczywa ukryta głęboko pod miastem orków.
Miastem orków?
Orkowie to nie zwierzęta, choć wielu ludzi tak właśnie myśli. Ich kultura dorównuje wiekiem naszej. Wiele stuleci temu pięciu orkowych szamanów przywołało do tego świata potężnego demona, który miał im pomóc zdominować pozostałe klany.
Ten demon to śniący, prawda?
Orkowie nadali mu to imię dużo później, ale nie powiem ci, dlaczego wybrali tę nazwę, ani dlaczego tak bardzo się go teraz boją.
Dlaczego nie?
Myślę, że możesz być... Nie.
O, proszę bardzo.
Aby mnie przekonać, musisz wykonać jeszcze jedno zadanie.
Jakie zadanie?
Słuchaj uważnie. Orkowie wygnali z miasta jednego ze swoich szamanów.
Dlaczego?
Umierający ork, którego kazałem przesłuchać moim demonom, nie był w stanie odpowiedzieć mi na to pytanie.
O, proszę.
Co ten szaman ma wspólnego z moim zadaniem?
On opowie ci resztę historii związanej ze śniącym.
Obawiam się, że ork nie będzie zbyt chętny do zwierzeń w mojej obecności.
Chcesz, żebym ci pomógł, czy nie?
Tak, ale...
Więc nigdy więcej nie kwestionuj tego, co mówię. Znajdź tego szamana. Nie pała miłością do swych braci z miasta orków, więc może zgodzi się ciebie wysłuchać, zanim zamieni cię w żywą pochodnię.
Bardzo pocieszające. Gdzie znajdę tego wygnanego szamana?
O, super.
Idź do starej cytadeli na wschodzie. Na pewno trafisz. Znajduje się na szczycie wysokiej góry. Widać ją już z daleka.
I mogę tak po prostu do niej wejść?
Mówią na nią stara cytadela, choć tak naprawdę to tylko sterta kamieni. Od wielu dziesięcioleci nikt tam nie zagląda.
Porozmawiam z tym szamanem.
Dobrze wiedzieć.
Mój sługa dał ci już magiczną runę uaktywniającą pentagram piętro niżej. W ten sposób będziesz mógł wrócić do mnie natychmiast po wykonaniu zadania.
Poszukuję wiedzy magicznej.
O! Szkielety, przywoływanie golema, zniszczenie potwora. Ten fajny jest. Śmierć ożywieńcom. Runa. Może się przydać. Będę sprzedawał zwoja, co? Sen sobie zostawię. Te sobie zostawię. O nie, nie, nie. Młotek nie. Te rzeczy sprzedam. Jeszcze tu jest jakiś klucz na klucz. Astronomia. I tu pewnie jakieś pazurki powinny gdzieś być jeszcze. Dobra. Ale mam pomysł. A nie mam many.
W, muszę na chwilę wrócić do zobaczyć, czy nic ode mnie nie będą chcieli, nie będą chcieli jakiejś nagrody, czy reklamy, czy czegoś.
Rozmawiałeś z Xardasem?
O, dobrze.
To nie jest tak, jak myślisz.
Jak to? Xardas musi nam pomóc w zdetonowaniu kopca rudy.
Kopiec jest... Mm, jest już bardzo duży.
Znajdź Xardasa. On musi nam pomóc. Zapot... Obyś wró...
Dobra, czyli nic za bardzo się nowego nie dowiedzieliśmy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. Nic nie pakował.
Ale tego kolesia od miksturek, to ja jeszcze chcę z nim pogadać.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Cieszę się, że do nas dołączyłeś.
On jest jakiś szalony.
Pokaż mi.
W historii musi być jednak ziarno prawdy. To się chyba nigdy nie skończy.
Szybkość, bonus mana, bonus P Z.
Ludzie zawsze gadają.
Jeśli jesteś ranny.
Dobra. Nie jestem ranny.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Ale za to mam pomysł,
Zawsze to samo.
że wypadałoby pójść zobaczyć, jak sobie Gorn radzi. Na razie nie każe nam gra tam w tą stronę iść tej kopalni. Ale tak myślę, że może tutaj przejdziemy się i zobaczyć, co się dzieje.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. Ludzie zawsze gadają.
No tu jest paru chłopaków.
To się chyba nigdy nie skończy.
Witaj.
Witaj!
Jak leci?
Na razie cicho. W wolnej kop... Lee zajmuje się jeszcze... Do zobaczenia.
Aha. To znaczy, że teraz nie mam iść tego robić, ale...
Ludzie zawsze gadają.
Czwórka. Gdzie ja się teleportuję? To jest tam, gdzie jest... A ja bym chciał zejść niżej. Nie da się, okej. Rozumiem. Dlatego też wybiorę teleport.
Mniej inwazyjny. Czemu mi tak nie
Od razu wiedziałem, że musi być jednak ziarno prawdy.
Bo stąd będzie bliżej do, do starego obozu. Chociaż sam nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie.
To nie było zbyt mądre.
Może powinienem już zapisać
Zawsze to samo.
i zakończyć na dzień dzisiejszy rozgrywkę. Tak, to jest dobry pomysł.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Więc do zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie Team dwa i widzimy się w następnym odcinku, jak będziemy szukać orka. Pa, pa.